Szanowni Państwo, zgodnie z wczorajszą obietnicą pragnę przedstawić dzisiaj pogłębioną analizę epidemiczną naszego województwa według stanu na dzień ósmego maja na godziny wieczorne. Na tle kraju tą sytuację naszego województwa przedstawiają te dwa wykresy. Na tym dolnym wykresie mamy pokazany przebieg krzywych zmiany wskaźnika zapadalności, czyli liczby osób zakażonych liczonych na sto tysięcy mieszkańców. Jest to taki bardzo obiektywny wskaźnik. I tak jak już wielokrotnie wspominałem we wcześniejszych tego typu analizach, w ciągu pierwszych kilkunastu dni krzywa województwa lubelskiego zaznaczona kolorem czerwonym przekraczała do tego punktu średnią krajową, a to oznacza, że byliśmy w czołówce województw najczęściej na trzecim miejscu. W pewnym momencie w marcu nastąpiło przebicie tej krzywej, mówiąc kolokwialnie, i z każdym dniem różnica na korzyść naszą między wskaźnikiem dla województwa lubelskiego a wskaźnikiem dla kraju stopniowo się zwiększa. Nie ma praktycznie rzecz biorąc dnia, w którym ten dystans nie pogłębiałby się. Oznacza to, że na tle kraju ten wskaźnik był coraz mniejszy. Uwidocznione jest to również na tym wykresie słupkowym. Ten niebieski słupek to jest średnia krajowa. Ona w tej chwili wynosi około czterdzieści. I jeżeli skonfrontujemy to z poszczególnymi województwami, to okazałoby się, że jest sześć województw, które przekraczają średnią, natomiast pozostałe województwa są poniżej średniej. Najwyższy wskaźnik w tej chwili jest dla województwa śląskiego, przekraczający sześćdziesiąt, sześćdziesiąt wartość. Kolejnym województwem jest województwo dolnośląskie i mazowieckie. To są te województwa, które mają najwyższy w tej chwili wskaźnik. Te, układ tych trzech województw jest dodatkowym ostrzeżeniem dla nas, żebyśmy nadmiernie nie cieszyli się, że nasz wskaźnik jest niski. Dlatego, że do niedawna, kilka dni temu, Ten najwyższy słupek dotyczył innego województwa, województwa mazowieckiego. A ostatnie dni sprawiły, że województwo śląskie gwałtowny wzrost liczby zakażonych i zdecydowanie wyjście na najwyższą wartość. Dlatego też nie pocieszajmy się tym nadmiernie zielonym słupkiem, bo to jest województwo lubelskie. Jak widzicie Państwo, niższy wskaźnik minimalnie ma województwo podkarpackie, no już mocno niżej województwo warmińsko-mazurskie i na ostatnim miejscu województwo lubuskie. My w tym rankingu jesteśmy w tej chwili na miejscu dwunastym. I teraz tylko od nas będzie zależeć, bo nie ukrywam, najważniejszą przyczyną wzrostu bądź spadku liczby zakażeń jest ten dystans społeczny, ta mimo znoszonych ograniczeń jednak pewna ostrożność w relacjach międzyludzkich. Przechodząc jak gdyby do analizy tylko i wyłącznie w obrębie naszego województwa, chciałbym zwrócić uwagę na pewne zjawiska. Ta krzywa to jest krzywa liczby aktywnych zakażonych, która powstaje w wyniku odjęcia od liczby wszystkich zakażeń od początku epidemii, odjąć liczbę ozdrowieńców, liczbę zgonów. Jak Państwo widzicie, ten punkt to jest około dwudziestego drugiego kwietnia. Od tego momentu systematycznie liczba aktywnych osób zakażonych praktycznie rzecz biorąc codziennie spada. Dzisiaj, ósmego maja, ta liczba wynosi sto osiemnaście, co przy łącznej liczbie trzystu osiemdziesięciu trzech przypadków zakażeń, jak widzicie Państwo, jest to już blisko jedna trzecia. A to oznacza, że dwieście czterdzieści pięć osób to już są ozdrowieńcy. Tu przy okazji chcę zwrócić uwagę, żebyście Państwo nie konfrontowali tych wszystkich liczb tak co do jednej, dlatego że jeżeli mówimy o ozdrowieńcach, nie uwzględniamy sześciu osób, które są w rachunku trzystu osiemdziesięciu trzech przypadków zakażeń, a pochodzących spoza naszego województwa. Oni w rachunku ozdrowieńców, tych dwustu czterdziestu pięciu, nie występują. Stąd też Prośba o uwzględnienie wtedy, kiedy Państwo będziecie dokładnie przeliczać. Na tym dolnym wykresie pokazane są właśnie te cztery różne stany. To znaczy ta najniższa krzywa to jest liczba zgonów, która wynosi w tej chwili czternaście. Następna krzywa to są właśnie ozdrowieńcy. Czerwona to jest liczba aktywnych zakażonych. I wreszcie krzywa obrazująca wszystkie zakażenia od początku epidemii. Gdyby operować liczbami według stanu na ósmego maja, tu mamy liczbę trzysta osiemdziesiąt trzy, tu mamy liczbę dwieście czterdzieści pięć, tu mamy liczbę sto osiemnaście, a tutaj czternaście. Jak Państwo widzicie, kilka dni temu nastąpiła ciekawa sytuacja. Liczba aktywnych osób zakażonych spadła poniżej liczby ozdrowieńców. I ona stopniowo, ta różnica, proszę zwrócić uwagę, zwiększa się. To są te optymistyczne informacje, ale jeszcze raz podkreślam, że tak jak widzimy tutaj różne załamania, tak jak ta uwaga, o której mówiłem, porównując województwo śląskie, dolnośląskie i mazowieckie, w każdej chwili ta sytuacja może się zmienić. I tylko od naszych zachowań i tego dystansu będzie zależeć, czy ta tendencja zostanie utrzymana. Ponieważ zwróćcie Państwo uwagę, liczba sto osiemnaście aktywnych zakażonych, a gmin w województwie lubelskim mamy dwieście trzynaście. Jak łatwo się domyśleć, w wielu gminach po prostu nie ma aktywnych zakażonych. Myślę, że jest to też ważna informacja dla jednostek samorządu terytorialnego, szczególnie gmin, w kontekście uruchamiania przedszkoli i żłobków. Dlatego, że ten stan epidemiologiczny opisywany jest przede wszystkim liczbą aktywnych zakażonych, bo to oni mogą być źródłem rozprzestrzeniania się poziomego e, zakażonych. Teraz kilka szczegółów w układzie powiatowym.
To jest ten ciąg dalszy ważnych informacji dla jednostek samorządu terytorialnego. Przy każdym powiecie <clears throat> mamy trzy liczby. Na zielono to jest liczba osób ozdrowieńców. Trzy, yy, pole czerwone, przepraszam, to jest liczba osób aktywnie zakażonych. I na czarnym polu liczba zgonów. Gdzie jest w tej chwili najbardziej trudna i niepokojąca sytuacja? Przede wszystkim to jest powiat zamojski. W powiecie zamojskim mamy trzydzieści trzy osoby aktywne, aktywnie zakażone. Przy okazji informacja: trzynaście ozdrowieńców i trzy zgony. Kolejno, idąc według liczby osób aktywnie zakażonych, czyli tam, gdzie jest potencjalnie większe zagrożenie zakażenia się w wyniku na przykład kontaktu, to jest miasto Zamość. siedemnaście przypadków. W międzyczasie wyzdrowiało dwadzieścia osób i jeden zgon. Na trzecim miejscu, jeżeli operować można byłoby takim określeniem, jest powiat lubelski. czternaście osób aktywnie zakażonych, trzydziestu trzech ozdrowieńców, dwa zgony. Kolejne powiat puławski. trzynaście aktywnych zakażonych, dwadzieścia ozdrowieńców. Z tych większych liczb warto byłoby jeszcze zwrócić uwagę na powiat rycki, gdzie jest dziewięć aktywnie zakażonych, sześć ozdrowieńców, jeden zgon. Następnie mamy dwa y, samorządy, dwie jednostki samorządu terytorialnego, w których jest pięć osób aktywnie zakażonych. To jest Lublin, miasto Lublin oraz powiat chełmski. Kolejne powiaty to już są znacznie mniejsze liczby aktywnie zakażonych. Cztery w powiecie radzyńskim, trzy w powiecie łukowskim, trzy w powiecie biłgorajskim, po dwie w opolskim, w tomaszowskim, następnie mamy w powiecie łęczyńskim oraz w mieście Biała Podlaska. I pojedyncze e, przypadki e, <clears throat> to Mamy powiat lubartowski, powiat bialski i to chyba wyczerpuje, a przepraszam bardzo, jeszcze miasto Chełm. Natomiast pozostałe powiaty, jak chociażby Kraśnicki, Janowski, następnie Hrubieszowski, kolejno mamy, już nie mamy. A jeszcze przepraszam bardzo, słynny powiat włodawski, który, zwróćcie Państwo uwagę, tu jest samotna naklejka zero na czerwonym tle. To oznacza, że nie ma ozdrowieńców, nie ma zgonów, czyli od początku epidemii w tym powiecie nie było żadnej osoby zakażonej. W ten sposób przedstawia się mapa zakażeń, tych aktywnych, ale przy okazji liczba tych ozdrowieńców. Zwracam uwagę na to, że szczególnie w tej części południowej naszego województwa to są te sygnały, o których wspominałem wcześniej. Nie możemy popadać w hura optymizm. Przykład powiatu zamojskiego, przykład powiatu Zamość, ale również jeszcze stosunkowo duża liczba w powiecie lubelskim, w powiecie puławskim, w Ryckim, <clears throat> świadczy o tym, że w każdej chwili ta tendencja w innych powiatach się może zmienić. Pocieszającym faktem jest to, że w największym skupisku mieszkańców województwa lubelskiego, czyli w mieście Lublin, jest tylko pięć w tej chwili aktywnych. Ale sygnalizuje, że ta sytuacja w każdej chwili może się zmienić. Zobaczymy, jakie będą jutrzejsze komunikaty. Zwracam na to uwagę również szczególnie z tego powodu, że w ostatnim tygodniu niektórzy często zadają pytanie, dlaczego tak gwałtownie w niektórych momentach wzrasta liczba osób w kwarantannie. Bo były takie dni, kiedy było poniżej czterech tysięcy, a teraz jest ponad pięć tysięcy. Otóż wynika to między innymi z tego, że rozpoczęliśmy kilka dni temu akcję badania personelu w D P S-ach, w hospicjach, w zakładach opiekuńczo-leczniczych i podobnym tego typu podmiotom. I okazało się, że w przypadku powiatu właśnie zamojskiego Mamy w przypadku trzech D P S-ów stwierdzone zakażenia osób z personelu, jak również pojedyncze w przypadku pensjonariuszy. Więc tam są trzy domy pomocy społecznej. To automatycznie generuje bardzo dużą liczbę osób w kwarantannie, związaną zarówno z liczbą personelu, jak również liczbą pensjonariuszy. Na przykład w przypadku Krasnobrodu, gdzie mamy pensjonariuszy około stu trzydziestu i bardzo dużą grupę pracowników personelu. Podobnie w przypadku powiatu biłgorajskiego, tam mamy zakład opiekuńczo-pielęgnacyjno-leczniczy, gdzie z kolei mamy trzy osoby, które mają pozytywny wynik badania, czyli są zakażone. I mamy jeszcze jeden przypadek, to znaczy w Lublinie, w D P S-ie Kalina. Także to są te. Aha, jeszcze mamy jeden przypadek w powiecie ryckim w Leopoldowie. Dobrym sygnałem, aczkolwiek to nie jest stuprocentowa pewność, jest to, że w tych wszystkich sześciu placówkach nie ma masowego w tej chwili zakażenia. Są to pojedyncze przypadki, tak jak wspomniałem, personelu i w dwóch przypadkach pensjonariuszy. Mamy nadzieję, że są to, że to był początek jak gdyby zakażenia tych D P S-ów i dzięki tej akcji profilaktycznej, którą realizujemy przy współpracy służb sanitarnych z Wojskami Obrony Terytorialnej kraju, że te źródła zakażeń się nie rozwiną i nie nastąpi znaczący wzrost tychże zakażeń. Reasumując, szanowni państwo, ja często używam określenia sytuacja stabilna, niekiedy z elementami pewnego optymizmu, ale nie ukrywam, boję się trochę budować tą atmosferę wielkiego optymizmu, dlatego że ten koronawirus jest tak tajemniczy, tak jeszcze nieodgadniony, że różnych sytuacji mo- możemy się spodziewać, czego najbardziej doświadcza w tej chwili województwo śląskie, a szczególnie górnicy. Jest jedna z kopalni, w której zakażonych jest już potwierdzonych ponad dwieście osób, podczas kiedy, zwróćcie Państwo uwagę, w większości województw ta liczba zakażeń Wynika to między innymi z tego wskaźnika, jest w podobnej wysokości od samego początku, od samego początku epidemii. Dlatego też ponawiam po raz wtóry apel o to, żeby przestrzegać tych wszystkich ograniczeń, ale również nakładać sobie w ramach tego samodzielnego życia pewne ograniczenia, takie zabezpieczenia, które ustrzegą nas przed tym zakażeniem. Tym bardziej, że tak jak wspomniałem, te przypadki w D P S-ach są o tyle niebezpieczne, że niebezpieczeństwo zakażenia dotyczy osób z grupy wysokiego ryzyka. Na zakończenie jeszcze raz powtórzę tą uwagę, że ci, którzy są miłośnikami liczb, że dodając te wszystkie liczby, które są widoczne na tej mapie, nie otrzymacie Państwo sumy trzysta osiemdziesiąt trzy. Otrzymacie Państwo sumę trzysta siedemdziesiąt siedem, ponieważ e, nie uwzględniają, tak jak wspomniałem wcześniej, sześciu osób, które są w liczbie trzysta osiemdziesiąt trzy, ale nie zamieszkują na terenie naszego województwa. Zostały nam przypisane z tego powodu, że po zakażeniu były hospitalizowane na terenie naszego województwa. Także w ten sposób przedstawia się ta sytuacja. Dziękuję Państwu za uwagę w nadziei na to, że kolejna analiza będzie równie optymistyczna. Dziękuję bardzo.